Witam Was w drugim vlogmasie i każdy vlogmas będziemy zaczynać od otwierania kalendarza adwentowego. Uwaga. Otwieramy. Sport, coś takiego. Lip Fuel. Czyli to będzie jakiś błyszczyk do ust, a ja ostatnio byłam w Sephorze i kupiłam takie cztery miniaturowe błyszczyki do ust i teraz żałuję. Zapomniałam w sumie, że będę mieć ten kalendarz adwentowy i pewnie coś tutaj będzie. No ale dobra, błyszczyków nigdy za wiele. Jeszcze nic nigdy nie miałam z tej marki, więc jestem ciekawa. Tutaj jest takie mm, kółeczko i to się tak tutaj przesuwa i to potem wychodzi. Miętowa, miętowa. A teraz mam błyszczyk, więc uważam, że to gdzieś tam nie widać. Zawsze się coś takiego przyda. Jest to właśnie błyszczyk z kwasem hialuronowym, także będzie nawilżać nam usta.
Dobra,
Dobra, słuchajcie, jedziemy teraz do galerii handlowych, szukamy ozdób świątecznych, bo w zeszłym roku troszkę ich kupiliśmy, ale jako że to były takie nasze pierwsze wspólne święta w naszym mieszkaniu, no to nie mamy tego za wiele, więc jeszcze trzeba coś dokupić. Szczerze mówiąc, to ja tak nie do końca pamiętam, co my w zeszłym roku kupiliśmy, bo wszystkie nasze rzeczy, takie dekoracje mamy u mamy Tomka, więc jutro też po to jedziemy i zobaczycie to we vlogu. No i poza tymi dekoracjami świątecznymi e, też chciałabym może już kupić prezent dla mojej mamy i mojego brata, jak będą jakieś fajne promocje, bo e, już wiem, co oni chcą. No i jutro też będziemy ubierać choinkę, więc będzie taki fajny, klimatyczny vlog. W pierwszej galerii, czyli w Galerii Plaza. Zazwyczaj chodzimy do Poznani albo do Starego Browaru, albo Avenidy. Tutaj jesteśmy naprawdę rzadko, ale gdzieś tam stwierdziliśmy, że pora na zmiany. I szukamy dekoracji świątecznych. Przed zakupami postanowiliśmy jeszcze wyjść do Starbucksa na kawkę, taką rozgrzewającą, bo jest mi strasznie zimno i powiem wam, że to jest moja pierwsza na ciepło kawa w życiu. Może nie w życiu, ale no wiele lat nie piłam, bo ja tylko piję jak już to mrożone, bo takich ciepłych napojów to ja za bardzo nie lubię. I robimy test. Jest to White Chocolate Mocha. Mm. Jest okej, ale ja nie wiem, jak można pić napoje na ciepło, bo mi nie smakują. Nie wiem, ta ciepłość psuje smak. Ja muszę mieć wszystko zimne. Ale powiem wam, że jest mega słodka i w sumie nie jest zła, wypiję ją i tyle w temacie. A i zobaczcie, świąteczny kubeczek. Jakby mi nie dali świątecznego kubeczka, to bym poszła aferę im zrobić.
Zobaczcie, jaka ładna poduszka. Bardzo mi się podoba. Ale powiem wam, że jestem zła. Jesteśmy teraz w Half Price i powiem wam, że wybrałam chyba najgorszą galerię jednak. Bo tutaj nic nie ma, zobaczcie. Tylko to i to i, i tyle z dekoracji. Także chyba i tak będziemy musieli dzisiaj pojechać do Poznania albo Avenidy, bo no tam jest o wiele większy wybór i ostatnio jak byliśmy, to było tyle rzeczy, e, no a tutaj jest naprawdę średnio. To wam moje słowa, bo nie wiedziałam, że ten e, Half Price jest tutaj taki, e, że jeszcze jest takie przejście do drugiej strony. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy. I ogólnie powiem wam, że chyba w tym roku najbardziej takie rzeczy podobają mi się właśnie w tym sklepie, bo jest tego dużo i są takie naprawdę klimatyczne i ładne. O, dla piesków są nawet rzeczy. Wow. Ej, powiem wam, że szukam dla psa mojego e, takiego małego właśnie, bo my mamy tego Jorka i on ma dwa kilogramy. I tak ciężko jest znaleźć dla niego jakieś ubranie, bo on jest taki malutki i wszystko jest mu za duże. I chciałabym właśnie dla niego kombinezon, bo e, on strasznie marznie w porównaniu do Maltańczyka naszego, który w ogóle ciągle by mógł być na dworze i nie ma żadnego problemu, nie trzęsie się, za to York masakra, więc szukamy kombinezonu. Jest dużo fajnych rzeczy, ale naprawdę moim dużym problemem jest to, że ja nie pamiętam, co ja w zeszłym roku kupiłam, a dopiero jutro będę wiedziała, bo chcemy jutro dekorować. Yy, no i to jest mój problem. A jak jestem w tym Half Price, to nie wiem z kolei co wybrać, bo jest tyle ładnych rzeczy. Więc idziemy do innych jeszcze sklepów i będziemy musieli podjąć ostateczną decyzję. Słuchajcie, znalazłam takie fajne koszulki w H M-ie, takie basiki. One są trochę takie z mikrofibry i mega wam je polecam. Nagrywałam dalej, bo się krępowałam przy ochroniarzach, którzy obok nas stali. Ale chciałam wam powiedzieć, że te koszulki są mega fajne. pięćdziesiąt złotych kosztują. E, są szare, czekoladowe, białe, czarne. To są takie basiki, które do wszystkiego pasują. Także polecajka. I teraz jest dwadzieścia pięć procent taniej na stronie H M u, więc jak wrócę do domu, to sobie zamówię. Zobaczcie, jakie słodziutkie takie. Co Tomek uważasz?
Hm.
Dla którego takie?
Dla małego, no dla jakiego.
Jak się wychodził tak pu, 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 pu. Boże, Boże. Tak, o, tak piękne. Ej, ale nie, bo to jest S. To nie ma rozmiaru X S. Zobaczcie, Mila nas takie ma. No, ale jestem smutna, bo ja bym chciała dla czarnego. Dobra, nie będę już tak gadać głupio, <laughs> jak takie dziecię.
No właśnie. No.
Taką, ale X S, a ono... To jest S K, to jest dla Milo, dobra. Ale dla naszego, tego małego, no niestety nie. Więc trzeba szukać dalej.
Dobra, idziemy na kurtki.
A to jest takie świecące, patrz na baterię.
A świeci to? Aha.
No, no mu trzeba włożyć baterię, żeby świeciło, nie?
No tak, tak.
Ale fajne tak do sypialni sobie postawić.
No.
Super. Nie wiem, tu wchodzę do tego sklepu i czuję takie święta. Jest tu ładnie. A tak to czasem się wchodzi do sklepów i tak, nie wiem, milion razy lepiej to jest niż Half Price, gdzie mówiłam, że tam mi się podoba.
<laughs>
Patrz. Do twojego kakao.
Za mały.
Za małe? A zobacz, jaka fajna łyżeczka. Znaczy nie wiem, czy jest praktyczna w ogóle. A nie, jest, bo patrz, bo możesz sobie tak bokiem ją odłożyć.
Mhm.
Potem na kubek chyba. Jedziemy do Poznani, bo ta galeria jest za mała dla nas i musimy mieć galerię, w której są wszystkie sklepy, są one w miarę duże. Tutaj są takie, nie wiem, wchodzisz do Sephory i ona jest taka malutka, wchodzisz do H and M u, jest taki malutki. Wszystko jest takie małe i przez to asortyment jest też mniejszy, więc jedziemy do naszej ulubionej poznańskiej galerii. Dzień trzeci vlogmasu. Połączyłam drugi i trzeci dzień w jeden vlog, bo uważam, że tamten nie do końca był dla mnie taki wystarczający. Wiem, że miałam e, nagrywać filmiki z Poznani, ale <laughs> było tyle ludzi, że po prostu nie wyciągałam tego aparatu. Byłam jakaś przebodźcowana w tej galerii. Zrobiłam to, co chciałam i z niej wyszłam <laughs> i szczerze nie kupiłam żadnych dekoracji, bo jakoś nic mi się nie podobało. I też były braki i myślę, żeby po prostu zamówić coś przez internet i wtedy Wam pokażę taki unboxing. Jak na trzeci dzień przystało, otwórzmy razem kalendarz. I teraz mamy już numerek trzy. Jestem ciekawa, co to będzie. Uwaga, uwaga. Trójeczka. Nie wiem, mam wrażenie, że to jest jakiś krem. Nie wiem, nie wiem, taki mały, albo jakieś serum, zobaczymy. Powiem Wam, że czekałam na ten produkt, no bo wiadomo, że no wiedziałam, co jest w tym kalendarzu, ale nie wiedziałam, w jakim numerku. Myślałam, że on będzie trochę później. To jest maska od Summer Fridays, Jetlag. I słyszałam o niej bardzo dużo pozytywnych opinii. Wydaje mi się, że to może być podobne do kremu z La Roche-Posay, ten, ten Cicaplast, coś takiego. Ja go mam i właśnie mi się kończy. No tutaj mamy akurat miniaturkę tej maseczki. No i tak, znalazłam e, tą maskę właśnie na stronie Sephory.
I oni polecają nało-, nakładać ją cienką, równomierną warstwą opuszkami palców i pozostawić na dziesięć minut. Ja myślę, że też raz nałożę ją taką grubszą warstwą na noc, żeby te wszystkie właściwości się wchłonęły. I myślę, że taka maska nawilżająca to idealny pomysł na zimę, e, wtedy kiedy nasza skóra potrafi być taka sucha. No wiecie, pogoda w Polsce nie dopisuje. A tak poza maseczką to plany na dzisiejszy dzień, e, to tak. Jadę teraz do ginekologa. Pamiętajcie, babeczki, badajcie się u ginekologa raz w roku. Ja zawsze robię U S G, cytologię i to jest, e, taki mój rytuał od szesnastego roku życia. A mam dwadzieścia cztery lata, więc przez osiem lat naprawdę co rok chodzę do ginekologa w listopadzie i zawsze się badam. E, no i pamiętajcie też o badaniu piersi. Ja miesiąc temu byłam na U S G i wszystko było ok. Oraz, e, pamiętajcie o badaniu krwi i moczu. Także lecimy teraz do ginekologa, a potem, e, jedziemy do mamy Tomka po te dekoracje świąteczne i albo dzisiaj będziemy ubierać nasze mieszkanie, bo jeszcze musimy tu trochę porządek zrobić, umyć podłogi, odkurzyć. Mamy trochę bałagan na stole, bo u nas, e, w salonie jest taki stół, wiecie, taki dla czterech osób, żeby na nim jeść, no ale my wszystko tam kładziemy, wszystko. Potem jest taki bałagan i zawsze raz, e, w tygodniu to opróżniamy, więc nie wiem, czy nam starczy czasu, bo jeszcze dzisiaj wieczorem chcemy iść na siłownię, e, nagrać content. No ale dobra, e, albo dzisiaj, albo jutro będziemy dekorować. E, dzisiaj najwyżej pokażę Wam, jakie mamy teraz dekoracje i najwyżej w jutrzejszym vlogu, e, będziemy wspólnie dekorować mieszkanie. Wróciliśmy właśnie od mamy Tomka. E, byłam też u tego ginekologa, wszystko jest ok. E, u mamy Tomka wzięliśmy naszą choinkę. Mamy sztuczną ze względu na psy. Po drugie, tego oto młodzieńca to są, e, pierwsze święta i boję się, że no, będzie gryźć tą choinkę, więc jestem ciekawa. Wydaje mi się, że jest tu tylko choinka. Nie wiem, jak tobie.
No tak powinno być.
A tu nie było jakichś bombek jeszcze?
Tamten drugi karton chyba.
Dobra, zaraz zobaczymy. Nie, to jest tylko choinka. Znaleźliśmy naprawdę fajne rzeczy w Pepco. Mamy taki kosz na zabawki dla psów. O, takie świąteczne, co to jest? Nakład? Nie. Pod, podkładki na stół, choinki.
Podkładki to znaczy.
I jeszcze kupiłam poduszkę. Zobaczcie, jaka ładna. Ona nie tylko będzie na święta, ale ogólnie na okres zimowy. Mila! Co to jest? Zobacz. Ej, ty masz brudne łapska, byś dzisiaj na dworze teraz. Zobacz, Leo. No i taka poduszka. Chciałam jeszcze jedną kupić, no ale mamy tutaj obok nas Pepco, więc pójdę zobaczyć, czy jeszcze jest jedna. A więc teraz mi się przypomniało, że kupiłam w zeszłym roku taką małą choinkę z Homli. Ehm, zapomniałam w ogóle o niej. Tak szczerze, gdybym tego nie wzięła, to nie wiedziałam, że to mam. Dobra, choineczka. Ona będzie na stół. Teraz tak. Zobaczcie, schowałam Milusia zabawkę.
Milola! Zobaczcie! Zobaczcie, co tu mamy! Szybko! To będzie za duże dla Leosia, niestety. Bo tak jak wam już mówiłam, Leoś jest taki malutki. O, mamy taki domeczek. I tutaj można włożyć świeczuszkę. No, to będzie przy telewizorze. No i mamy takie pierdoły chyba. No zobaczcie, tutaj mamy coś takiego. Odliczanie do świąt. Tu jeszcze mamy, o, bombeczki. W tym roku tak samo będziemy ubierać choinkę, czyli ona będzie mieć taki motyw czerwono-biały. Do góry będzie mieć taką czerwoną gwiazdeczkę. No i tutaj mamy takie światełka, one są na firankę. No ale w zeszłym roku nie wiem, czy to już chyba nie działało. Ale zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. No i tutaj przede wszystkim mamy bombki. Wszystko mówię, czerwono, biało, srebrne. No i to wszystko z zimowych rzeczy i coś mi się nie zgadza, bo jeszcze mi się wydaje, że coś mieliśmy. Wydaje mi się, że mieliśmy takie, e, taki talerzyk w gwiazdorka, bo u nas w Poznaniu się mówi gwiazdor. Niektórzy mówią Święty Mikołaj, a niektórzy jeszcze jakiś aniołek, u nas jest gwiazdor. E, no i wydaje mi się, że była jeszcze taka, taki, taka metalowa puszka, więc nie wiem, muszę poszukać. Dobra, to tyle na dzisiaj. Tak jak mówiłam, idziemy zaraz na nagrywki na siłownię, tylko muszę wziąć prysznic, pomalować się, a potem... A potem nic w sumie. <laughs> Potem idziemy spać, także widzimy się jutro podczas dekorowania naszego mieszkania. Buziaki!